Rozmowa po dziewiątej.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Moim Państwa gościem jest ksiądz Przemysław Janicki, wikariusz parafii konkatedralnej pod wezwaniem świętej Jadwigi w Zielonej Górze. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa.
A jak spotykamy się w tym gronie i jeszcze dodajmy współorganizator Balu Wszystkich Świętych i Marszu Wszystkich Świętych.
Dokładnie.
A to o tym sobie za chwilę porozmawiamy. Skoro jesteśmy przy tematyce Wszystkich Świętych, to jutro ta uroczystość. E, uroczystość e, związana z tym, że także wędrujemy na cmentarze. No i nam to z jednej strony kojarzy się z takim nostalgią, zastanowieniem, za przypomnieniem sobie tych osób, które od nas odeszły, a z drugiej strony Kościół mówi, że to radosne święto, to Wszystkich Świętych. To jak to jest?
Dokładnie, dokładnie tak. Jest to jedno z większych takich nieporozumień, e, dlatego że e, liturgia Wszystkich Świętych e, i właściwie sens tego święta jest bardzo radosny, bo wspominamy ludzi, którzy żyli przed nami, wykazali się wielką e, szlachetnością, dobrocią, jakimś takim poziomem życia godnym naśladowania i e, przez Kościół zostali uznani za świętych, są w niebie, więc cieszą się radością wieczną, spotykają Pana Boga. E, I jest to dla nich moment święty, radosny, szczęśliwy i, i to ich wspominamy pierwszego listopada. Dopiero drugiego listopada zaczynamy wspominać wszystkich tych, którzy no, jeszcze w niebie nie są, więc wtedy tak naprawdę powinien, powinien być dopiero czas zadumy. W ogóle Wszystkich Świętych zaczęło się dosyć szybko od świętowania męczenników, zwłaszcza samo święto powstało, kiedy papież przeniósł relikwie sławniejszych męczenników do Panteonu w Rzymie i było obchodzone wiosną, kiedy wszystko kwitło, kiedy, kiedy, kiedy wszystko wracało do życia. Właśnie jakby taki wymiar Kościół próbuje zawsze pokazać na Wszystkich Świętych, że to wszystko żyje. E, Może i dlatego, kiedy przeniesiono w dziewiątym wieku, ósmym, dziewiątym wieku przeniesiono liturgię na, na pierwszego listopada, mimo wszystko próbujemy te cmentarze ożywić kwiatami, lampkami, żeby to było jak kwitnący ogród.
No i chyba tak wygląda właśnie w Polsce. To taki jest nasz zwyczaj, właśnie taka nasza tradycja. Z tego się chyba też cieszymy. No ale pytanie o tych świętych, czy na tych cmentarzach to też ci święci leżą?
No w to wierzymy z całego serca, bo kiedy modlimy się za naszych bliskich zmarłych, wierzymy, że też przypisane odpusty gdzieś tam sprawiają, że ludzie, którzy są przeznaczeni już do nieba, a przebywali w czyśćcu dzięki odpustom, trafiają do nieba. No zresztą świętych jest więcej niż tych, których ogłosił papież, bo świętym ma być każdy człowiek, każda mama, każdy tata, który żyje w sposób właściwy swojemu powołaniu, e, będąc człowiekiem, na ile się stara być dobrym, no idzie do nieba, tak, tak wierzy Kościół.
Tak wierzy Kościół. Kościół też wierzy w niebo, w piekło i w czyściec.
Mhm.
I te trzy wymiary gdzieś nam chyba towarzyszą. A może ten cmentarz jest właśnie tym momentem, kiedy warto sobie o tych sprawach mniej doczesnych przypomnieć.
Na pewno jest to zawsze moment refleksji. Zawsze, kiedy wchodzę na cmentarz, jest tak, że trochę człowiek sobie e, musi zadać pytań, e, jak to moje życie wygląda. E, zwłaszcza kiedy chowam na przykład ludzi w wieku moich rodziców, też mierzę się z tym zawsze e, takim pytaniem, a jak ja przeżyję, kiedy oni odejdą. E, I więc jest to zawsze taki moment zatrzymania się i zapytania o sens, o to, jak żyję, z kim żyję, w jakie relacje mam, na ile, na ile jestem gotowy ja, czy moi bliscy. I, i tak myślę, że, że cmentarz sprzyja takim, takim myślom i rozważaniom.
Czyli, czyli mniej strachu o to, co będzie, a bardziej zainteresowanie czy skupienie się na tym, co jest i że to jeszcze można zmienić.
Tak, śpieszmy się kochać ludzi, póki jeszcze żyjemy tutaj na ziemi, bo, bo mamy ten czas, jaki mamy. Nie wiemy, czy jutro nastanie dla nas, czy dla naszych bliskich, więc warto, warto gdzieś tam o to zadbać. I zdecydowanie no, niebo, czyściec i piekło to są rzeczywistości, które rozstrzygają się dzisiaj. To nie będzie tak, że gdzieś tam na końcu świata dopiero Pan Bóg nas weźmie na jakiś tam specjalny sąd. Tak naprawdę każdego dnia decydujemy o naszej przyszłości wiecznej.
O ile niebo i piekło tak nam dość kojarzą się już precyzyjnie, o tyle czyściec jest dla nas chyba taką rzeczą, którą też Kościół stara się odkryć przed nami i, i te osiem dni, które są oktawą Wszystkich Świętych, zachęcają nas do tego, żeby właśnie zwrócić w, tych, w, tych, w kierunku tych dusz uwagę, dusz czyśćcowych.
Tak, czy dusze czyśćcowe istnieją? No, mamy w Rzymie przepiękne muzeum dusz czyśćcowych. Warto kiedyś, jak ktoś będzie poza Muzeum Watykańskim, odwiedzić też to muzeum. Jest dużo śladów tego, że te dusze po śmierci gdzieś tam się przypominały żyjącym. Nawet zostawiały konkretne ślady, jak na przykład wypalone ślady dłoni na cegle, co robiło wrażenie i robi do dzisiaj, kiedy się to ogląda. Natomiast czyściec jest taką rzeczywistością, którą jak uczniom próbuję coś wytłumaczyć, to mówię, że do czyśćca idą tylko ci, którzy pójdą potem do nieba. To jest tak, jakbyśmy stali przed bramami nieba. Wiemy, że czeka nas wielkie szczęście, ale jeszcze musimy chwilę zaczekać, aż ktoś na ziemi naprawi nasze nienaprawione e, sprawy. Bo tak jest, że e, to, że zostały nam odpuszczone grzechy, nie oznacza, że mamy ponaprawiane wszystkie sprawy i musimy zaczekać czasami, aż ktoś to za nas zrobi.
No, czyli to nasze pójście na cmentarz, czy przypomnienie sobie o osobach, które tam leżą właśnie, to może być taki element wsparcia jeszcze tych osób. Ktoś powie, no tak, my pamiętamy o nich, właśnie ustawimy te kwiaty, te znicze, ale jest jeszcze taki wymiar, który może im pomóc, w to Kościół wierzy, w to wierzą katolicy.
Tak, zdecydowanie. Właśnie dlatego te kwiaty czy, czy, czy płonące światło ma być symbolem wyrazu naszej modlitwy. Zresztą w czasie liturgii pogrzebu, właśnie może ceremonii pogrzebu, jest dokładnie takie, taka modlitwa nad tymi zniczami czy kwiatami, że mają być wyrazem naszej modlitwy, w której jakby zadość czynimy za, za tych naszych bliskich, a jeśli nie za nich, bo już są w niebie, to Pan Bóg tę modlitwę jakby wsadza do wspólnego wora i przekazuje komuś, kto, kto potrzebuje.
Ciekawe porównania w takim razie, czyli mniej tego takiego... A właśnie, czy ten wymiar w takim razie, bo czasem widzimy te groby, że, że spod tych kwiatów i zniczy to już właściwie nic nie widać, nawet kto tam spoczywa. Czy to, to nie jest takie prze, zbyt przesycone w, takie, w tą stronę? Czy tej modlitwy powinno być więcej niż tych kwiatów?
Jak ksiądz uważa?
Nie wiem, czy tutaj można tak to zestawiać ze sobą, że to jest przesycone, bo modlitwa może towarzyszyć jak najbardziej. Myślę, że jeśli komuś ktoś stawia dużo kwiatów i zniczy, to, to chyba jednak,
Może oznaczać, że on się <laughs> że za niego tak mocno modli.
że się za niego modli, ale na pewno, że gdzieś tam zapisał się w pamięci człowieka, więc w jakiś sposób wywarł ważne wrażenie i, i, i zostawił pamiątkę po sobie, więc myślę, że to się będzie wtedy łączyło u osoby wierzącej z modlitwą za tę osobę.
Mhm. Dobrze, ale także dziś Bal Wszystkich Świętych, od którego sobie zaczęliśmy. No i teraz pytanie, dlaczego on jest organizowany? To jest pytanie takie trochę podchwytliwe, bo wszyscy słyszymy o takim święcie Halloween, święcie, które nazywane jest świętem Halloween.
Tak, dla mnie to jest trochę nieporozumienie, że, że dzisiaj tak modnym staje się Halloween, dlatego że no, jeśli czcimy świętych, to czcimy właśnie ludzi dobrych, pięknych, szlachetnych, ludzi, którzy w historii naprawdę pokazali swoim życiem, że można czasami zrobić coś szlachetniejszego. I kiedy w, w uroczystość Wszystkich Świętych, właściwie w Wigilię, czyli wieczór przed, kiedy już się ta uroczystość zaczyna, próbuje nam się wciskać święto, które pokazuje właśnie brzydotę, strach, to co jest no, no niedobre, nie, niefajne. Nawet jeśli jest to zabawa dla niektórych, to, to wydaje mi się, że to trochę pomieszanie z poplątaniem i
Tylko wie ksiądz, tutaj jest taka siła presji czy zewnętrzna. Jak zobaczy się współczesne bajki, to w okolicach Wszystkich Świętych wszystkie mają specjalne odcinki, no chyba poza Bolkiem i Lolkiem i Reksiem, dotyczące Halloween właśnie.
pewnie wilki zając też nie mają. E, <laughs> Wracając do, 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 do dlaczego, dlaczego ten marsz?
No, to już pomińmy.
Dlatego, że gdzieś tam pracowałem kilka lat temu w Świebodzinie, gdzie takie marsze się odbywały, kiedy już przyszedłem i podjęliśmy tę inicjatywę. Uważam, że jest to fajna odskocznia, a może nawet nie tyle w ramach konkurencji dla Halloween, ile zagospodarowanie naszych dzieciaków w sposób bardzo, bardzo sympatyczny, bo to będzie i zabawa, i modlitwa, i słodycze, i jakieś uczenie dobrych uczynków, i też jakaś wiedza o świętych. Mamy swoje święto i możemy je zagospodarować i, i w tym kierunku raczej szła intencja, kiedy robiliśmy te bale i zaczę- zaczęliśmy je robić też w zeszłym roku w Zielonej Górze.
Mhm. A właśnie, jak to wychodzi?
Super. Rok temu po, po pierwszym malu, balu gdzie, i, i marszu, gdzie baliśmy się o frekwencję, czy jak to wypadnie, o, oddźwięk był po prostu rewelacyjny.
Pogodę.
Rodzice sami pytali, czy za rok księdza też robimy. Ja mówię, jak będziecie chcieli i pomożecie, to zrobimy. No i robimy. W tym roku nie tylko trzy parafie się zaangażowały, Parafia Zbawiciela, Matki Bożej Częstochowskiej i Konkatedralna, ale informacja poszła do wszystkich parafii, wszystkie parafie ogłosiły, więc spodziewamy się, że gdzieś tam ta impreza może się rozwijać, a po drodze będzie naprawdę dużo fajnych rzeczy.
Zachęca ksiądz Piotr Janicki, Przemysław Janicki, przepraszam, ale święty Piotr też będzie na balu pewnie.
Przemysław. <laughs> Oj, nie jeden, bo najczęściej przybierany święty, znaczy święty, za którego się przybierają dzieciaki, to święty Jan Paweł drugi, więc Piotr naszych czasów.
Tak? A. Piotr naszych czasów. Dobrze, o której startujemy?
O siedemnastej trzydzieści w parafii Zbawiciela mszą świętą, potem procesja przez deptak, słodka, bo będą dzieciaki dostawały od proboszczów cukierki, jest ponad trzydzieści kilo kupione, mają je rozdawać wszystkim, których spotkają po drodze z uśmiechem na ustach. Potem dojdziemy do Matki Bożej Częstochowskiej, stamtąd wyjdzie z nami do nas figura Matki Bożej, bo wcześniej idziemy z relikwiami. No i w konkatedrze spotkają się święci w relikwiach, Matka Boża w figurze z Najświętszym z Panem Jezusem w czasie adoracji, a po tej krótkiej adoracji już dzieciaki mają bal z D J-em, ciastami, napojami, a rodzice grilla ze słodkim napojem.
Ciekawe, czy nam się to przerodzi w coś podobnego jak Orszak Trzech Króli, bo on też w zimie, w zimnym czasie, tu dzisiaj mamy przepiękną pogodę i to ludzi nie odstrasza, a nawet zachęca, żeby wyjść w, w taki dzień. Dziś Bal Wszystkich Świętych, jutro uroczystość Wszystkich Świętych na cmentarzach spotykamy się także. Będzie uroczysta msza i procesja.
Będzie. Tak, w Zielonej Górze główna msza święta jest, e, główne, główne celebracje są na cmentarzu e, starym. E, o czternastej zaczyna się procesja, potem msza święta przy kaplicy, e, więc zapraszamy.
A zapraszał ksiądz Przemysław Janicki, wikariusz parafii konkatedralnej pod wezwaniem Świętej Jadwigi w Zielonej Górze. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, szczęść Boże.
Rozmowa po dziewiątej.